To logo funkcjonuje od bardzo, bardzo wielu lat i pierwsza próba urzeczywistnienia tej grafiki nastąpiła na dwudziestopięciolecie Satyrykonu. W tym roku obchodzimy dwudziestodziewięciolecie. I żeby powstał tu ten, e, prawda, chłopaczek, żeby stanął na naszej reprezentacyjnej ulicy miasta, to na ten pomysł wpadł prezydent miasta Legnicy, pan Tadeusz Krzakowski. Myślę, że jest to świetny pomysł.
Ziściło się to marzenie, marzenie chyba wszystkich tych, którzy są zżyci z satyrykonem, a dla mnie jest to takie symboliczne jakieś podkreślenie rangi tego wydarzenia artystycznego w życiu miasta i chciałbym, żeby to wydarzenie nie żyło tylko w okresie samego satyrykonu i, i było przeżywane przez środowisko satyryków, ale żeby ten chłopczyk satyrykonowy towarzyszył nam przez cały rok, przypominając o tym wydarzeniu i zwracając na siebie uwagę.
Ja to przeżywam bardzo emocjonalnie, wie pan, ogarnia mnie wzruszenie, dlatego że to jest taki wyjątkowy przypadek. Z małego szkicu, z małego rysunku, który powstawał gdzieś tam w głębinach, w ciemnościach stanu wojennego, bo tak, taka jest proweniencja chłopaczka. Ja go wtedy tak troszeczkę w ukryciu tworzyłem dla Eli, dla Satyrykonu. Właściwie myśmy myśleli, że to będzie jeden sezon, bo idea była taka, żeby tworzyć to, to logo okazjonalnie, ale okazało się, że on się przyjął, zaczął biegać po listach, po kopertach, po różnych drukach okazjonalnych. No i przetrwał. A skoro przetrwał wiele lat, to zaczął się dopominać o inny wymiar, o nowy wymiar. Ela zapytała Tomka Rossa z Zakopanego, znakomitego rzeźbiarza, naprawdę wspaniałego człowieka i rzeźbiarza, czy nie spróbowałby go zmaterializować, wyprowadzić z tych dwóch wymiarów w przestrzeń. Okazało się, że w małej formie bardzo się sprawdził, bardzo się podobał i to był właściwie chyba początek, który ośmielił nas do no, takiego już poważnego występu w otwartej tkance miasta pośród Legniczan, który, którzy mam nadzieję, mam nadzieję przyjmą go jako swojego i będą mieli do niego zaufanie.
To jest odlew i to jest odlew wykonywany taką trudną techniką na tracony wosk. Czyli jest to bardzo taka skomplikowana technologia. Najpierw wykonujemy model z, z gliny, później z tego modelu zdejmujemy formy gipsowe lub gipsowo-silikonowe. Później w tym wylewa się warstwę około pięć do siedmiu milimetrów, warstwę z wosku. I, i warstwę z wosku, która jest tak jak gdyby modelem pozytywowym, ale wykonanym z wosku o grubości już takiej jak odlew później z brązu. Całość zanurzamy w takiej żaroodpornej formie, która jest później wypalana w siedmiuset stopniach. I ten wosk wypływa, zostaje wytopiony i wypalony z tej formy. Następnie jak już mamy wypalony wosk, to yy, czyli zostaje jak gdyby taki dokładnie otworek, yy, dokładnie szczelinka taka w formie, w formie takiego chłopaczka, jest ta forma wypełniana brązem.
Bardzo proszę pana prezydenta Tadeusza Krzakowskiego, ojca chrzestnego chłopaczka oraz panią Elę Pietraszko, matkę chrzestną chłopaczka, o to, by dokonali przy udziale chyba młodzieży, prawda, pomogą odsunięcia. Yeah! Proszę państwa, oto satyrykonowy chłopaczek w pełnej krasie. Mamy wodę z Kaczawy.
Drodzy Państwo, piasek z Kaczawy, woda z Kaczawy, Panielu, tak symbolicznie.
Trzeba, trzeba chłopczyka porać.
Oto ten młody człowiek będzie nazywał się Filip.
Filip Legnicki! Proszę Państwa, przed nami jeszcze jedna ważna uroczystość, jak padło to przed chwilą. Odsłonimy i zainaugurujemy Aleję Gwiazd Polskiej Satyry.
Mieszkańcy bardzo ciepło przyjęli chłopczyka. Wzbudza on ogólne zainteresowanie i sympatię, bo widać, że się uśmiechają do niego, pokazują, podchodzą, dotykają. To jest coś szczególnego, że tak nieznany mieszkaniec Legnicy od razu został tak zaakceptowany. Od lat Legnica jest tym miejscem, gdzie satyrycy polscy się spotykają i nie tylko polscy. Jest to coś, co warto zaznaczyć w życiu miasta. I trzeba powiedzieć, że tu się zaczyna pewnego rodzaju Sztuka obejmująca tą rzeczywistość naszą codzienną i ludzie, którzy tutaj tworzyli satyrykon, zakładali, dzisiaj mogliby uczestnicząc w tym chyba być dumni z tego, co stworzyli. I nam powinno chyba też, nawet wręcz bym powiedział, powinniśmy pamiętać o tym, że był gdzieś ten początek i, by, i stali za tym konkretni ludzie, stąd też tym ludziom warto i należy w ten symboliczny sposób oddać hołd i wdzięczność za to, że satyrykon jest w Legnicy, że wnosimy coś do polskiej i europejskiej kultury.
Bardzo chcę, bardzo chcę, dobrze wiesz. Powiedz tylko, jak ci mogę pomóc w tym. Daj mi raz byle znak, a zobaczysz wreszcie, jak z twych wykrętów zrobię prosty męski rym. Daj mi raz byle znak, a zobaczysz wreszcie, jak z twych słabości zrobię mocny męski rym.
To wydarzenie, że, że jest taki pomnik w Legnicy i to, że tworzy się Aleja Satyryków, jest także bardzo ważne. Satyryków właśnie, bo e, karykaturzyści, tu jest troszkę zawężenie pojęcia, mają już swoją aleję e, w Ustroniu Morskim z inicjatywy Muzeum Karykatury i przede wszystkim Stowarzyszenia Polskich Artystów Karykatury. Taka aleja powstała i tam są takie ławeczki sławy. Eryk Lipiński też ma swoją ławeczkę tam i bardzo się cieszę, że patron mojego muzeum, bo w ogóle jestem następcą Eryka Lipińskiego jako trzeci z kolei dyrektor tego muzeum, już od dziesięciu lat zresztą, że będę uczestniczył w tym, w tej podniosłej uroczystości odsłonięcia tablicy pamiątkowej Eryka Lipińskiego.
Grand Prix Satyrykonu dwa tysiące sześć, czyli szczero złoty kluczyk oraz nagroda pieniężna za pracę Ostateczna rozgrywka dla Gerharda Geppa reprezentującego Austrię. Uroczyste wręczenie Grand Prix w postaci kluczyka. Czy panowie fotoreporterzy mają wszystko w obiektywie tak, jak, że tak powiem, należy? Shooting session.
Tutaj trwają jakieś propozycje i negocjacje dotyczące, żeby potestować, czy złoto to złoto. Najwyraźniej chyba negocjacje zakończone sukcesem. Oto zwycięzcy, nagrodzeni, wyróżnieni Satyrykonu dwa tysiące sześć. Od dwudziestu dziewięciu lat nieprzerwanie impreza, która cieszy się niesamowitym uznaniem wśród satyryków na całym świecie, rysowników, spośród których najlepsi są dzisiaj tutaj z Państwem.
Jak się tak ustawimy przy chłopaczku i spojrzymy w stronę y, rynku, to zobaczymy Jana Pawła drugiego, który był znany z poczucia humoru. Myślę, że to jest, że powstały takie bieguny, które będą oczyszczały złe myśli, złe energie i będą przypominały ludziom o tym, co w życiu jest ważne.
Od dziesięciu lat non-stop pod moim, że tak powiem, kierownictwem muzeum przyjmuje satyrykon. Tak nie było ani, ani roku przerwy, więc to już jest y, chyba znaczące wydarzenie i, i zawsze na otwarciu wystawy y, w Warszawie gromadzą się y, też legniczanie dostojni. Pan prezydent przyjeżdża od paru lat, y, jeden, drugi, trzeci. Obecnie pan Krzakowski już chyba był trzy razy, więc będzie czwarty w tym roku. Tradycyjnie zwykle ten, ten satyrykon warszawski, edycja warszawska wystawy otwiera się we wrześniu.
Co to jest satyrykon? Co to w ogóle jest? Jest to ta część kultury ludzkiej, humanistycznej kultury, która wywodzi się w gruncie rzeczy z, z ludowej tradycji, upside down, to znaczy karnawału. A cóż to jest karnawał? Upside do góry nogami, to znaczy, że, że, że lud, lud, wych, lud, lud wychodzi, nie książęta, nie arystokracja, nie szlachta w Polsce, ale lud wychodzi na ulicę i, i, i on właściwie nadaje to, on, on rozdaje karty.
Il mondo alla rovescia, stara zabawa, świat na głowie.
Właśnie przez to, że ten jędrość tego dowcipu, dosadność, mądrość, ale również dystans, taka łagodność, a nie brutalność, ona powinna wejść w nasze życie i to właśnie jest satyrykon.